Chociaż nie obiecuję. Tutaj w kontekście, bo mamy też gości z Anglii, więc będzie tłumaczenie, dlatego właśnie postaram się mówić wolniej, ale jak coś, to potem ewentualnie jak będziemy sobie szli, to w razie czego będę dopowiadać, dobra? Dobrze, szanowni Państwo, dzień dobry. Nazywam się Katarzyna Skierska-Pięta, jestem przewodnikiem Łowickiego Oddziału PTTK. Bardzo się cieszę, że zdecydowaliście się Państwo spędzić to niedzielne, wczesne popołudnie ze mną, na szlaku najstarszych kamienic. Najstarszych, najciekawszych, wybranych oczywiście bardzo subiektywnie przeze mnie, więc pewnie może Państwo przyszli też tutaj takim zamiarem, jakby, że gdzieś tam jakaś kamienica, byście się chcieli Państwo o niej dowiedzieć. To może kiedyś poszukamy, albo Państwo nadadzą mi jakąś taką informację, dzięki której ja zacznę szukać jakichś informacji na temat tej kamienicy i kiedyś Państwu opowiem może jakoś więcej, jeśli chodzi o tę historię. Tak jak powiedziałam na początku, Koło Przewodników imienia Anieli Chmielińskiej od kilkunastu lat już organizuje te dyżury przewodnickie. Jak widzę, cieszą się one ciągle dużą popularnością. Wchodzimy jubileusz 60-lecia powstania koła, więc już mamy się czym... Ale w każdym razie w związku z tym, że mamy jednak osoby spoza Łowicza, wejdziemy dosłownie na kilka minut do bazyliki, bo to też jakby między innymi ten projekt nas obliguje do tego, żebyśmy po prostu też gościom za naszej granicy łowickiej pokazali Łowicz, pokazali najwspanialszą naszą perełkę architektoniczną.
Tradycja.
To 7 lipca 1136 roku. Jest to wzmianka, która pojawiła się o Łowiczu w buli papieża Innocentego II wydanej w Pizie. Tam też znajduje się informacja, że Łowicz nie jako wieś, bardziej jako osada, należy do arcybiskupa. Państwo będziecie, które będę Państwu pokazywać, są to zdjęcia, które pochodzą z takiego portalu Kamienica Napoleońska, która pochodzi z XVIII wieku, była własnością podkomorzego Gostyńskiego Mirowskiego, potem do 1811 roku była własnością Ignacego Kosierkiewicza i tutaj był tak zwany hotel. A, miałam powiedzieć, a dobra, już w miarę. Dobrze, tutaj jeszcze wracając do Starego Rynku, bo tutaj obiecałam w kontekście Lenki, dobrze mówię, nie? Że pytała się odnośnie tych oldboyów, tutaj tych krasnali. Nie wiem, czy zwróciliście Państwo uwagę przy tej kamienicy. Dlaczego nie mówimy o tej kamienicy? Więc teraz powiem o tej kamienicy.
Czekam.
Dobrze. W razie czego proszę jakieś informacje dodatkowe, proszę uzupełniać. Znajdujemy się przy kamienicy na Starym Rynku numer 14, potocznie zwanej kamienicą rodziny Cebrowskich.
Rodzina Cebrowskich, bardzo zasłużona rodzina dla Łowicza, poszczególni jej przedstawiciele. Sama rodzina Cebrowskich została zwolniona przez prymasa Jakuba Uchańskiego w 1566 roku z różnego rodzaju podatków. Dzięki temu jakby pełniąc też swoją funkcję i jakby przeznaczając dom, w którym mieszkali, która ufundowała tę kaplicę, jest niesamowita. Ja będę troszeczkę notatkami się wspierać, ale chcę Państwu powiedzieć najfajniejsze rzeczy. Po kolei. Jeśli chodzi o całą bazylikę, mówię, wejdziemy sobie na chwileczkę dosłownie, żeby tylko osobom spoza Łowicza tylko po prostu pokazać najważniejsze rzeczy, jeśli chodzi o bazylikę. Zawsze, przynajmniej ja jak prowadzę wycieczki, zawsze mówię, że i podkreślam to, że w Bazylice Łowickiej mamy 6 kaplic. 5 kaplic w środku, jedna kaplica na zewnątrz, tak zwana kaplica mieszczańska. W 1758 roku przez Jerzego Barszcza, bardzo bogatego człowieka, bardzo bogatego kupca, i teraz już przeczytam, żeby nic nie pomylić. Barszcz, który do Łowicza przyjechał około 1730 roku, posiadał w Łowiczu 3 zajazdy, kilka kamienic i placów oraz duże magazyny zbrojnej. Po waszej prawej znajduje się siedziba biskupa łowickiego, ale idziemy, bo przyspieszamy, bo już widzę, że mamy lekki uścisk.
Zawsze tak.
Znajduje się siedziba biskupa łowickiego. Od 92 roku Łowicz jest diecezją powołaną przez Jana Pawła II. Sam kościół, w którym się znajdujemy, no obecnie to jest taki kościół, który no, styl architektoniczny renesansowo-barokowy po 1136 rok to jest ta informacja z buli papieża Innocentego II, w którym jest powiedziane, że Łowicz należy do archidiecezji, znaczy należy do biskupów gnieźnieńskich. Kościół, w którym my się znajdujemy, ta jego historia, tego nie wiemy, ponieważ to jest tylko taka informacja, która jest tam rzucona. Prawdopodobnie był już tutaj w 1000 katedrze w Drohiczynie. Też młoda diecezja, no troszeczkę parę miesięcy wcześniej od nas powołana przez Jana Pawła II. Przyznam szczerze, weszłam tam z wielką taką ciekawością w kontekście tego, jak to wygląda w środku i w ogóle. Muszę przyznać, no ładne, ale naprawdę nasza bazylika jest kościołem niesamowitym. Ogromna ilość przepych tych wszystkich elementów, które tu mamy, obrazów, rzeźb, tej architektury, naprawdę robi to wrażenie. W pierwszym roku doszło do spalenia ołtarza. Ołtarz się spalił od niezagaszonej świeczki. Po prostu, no to co mówiliśmy w kontekście pożarów, tak? To był moment. Ówczesny arcybiskup podjął decyzję, że przywiezie nowy obraz z Włoch, no bo to wiadomo, tak? No i przywiózł i mówię, ja tam się za bardzo na sztuce nie znam, zresztą z daleka to też nie widać, ale jak przywiózł ten obraz nieznanego artysty, mówimy tylko, że szkoła sobie właśnie miejsce na swój pochówek.
Przepiękny nagrobek, to jest właściwie fragment nagrobka. Nagrobek został zrekonstruowany i tutaj, jak sobie już Państwo wstaniecie, on mniej więcej prawdopodobnie wyglądał tak, jak tutaj na naszej diecezji. Ponieważ święta Wiktoria jest naszą patronką, patronką Łowicza. Została sprowadzona w 1625 roku przez tego arcybiskupa Henryka Firleja, tego, który tak się modlił. No i tutaj został jej relikwie pochowany arcybiskup Tarnowski i ostatni z Tarnowskich, ostatni pochówek duchowny z 1866 roku bodajże, tak teraz kojarzę tam, właśnie rodziny Tarnowskich, z przepięknym nagrobkiem ojca arcybiskupa i dla mnie ołtarz Wilhelma von der Blocka z ukrzyżowaniem i z wniebowstąpieniem. Tak, tutaj było wystawienie. Potem był jakiś czas, że jak było po w 99 roku, tutaj był bardzo długo stał tron. Stoimy przy kanoniach. Kanoniach, które no tutaj większość, szczególnie ta część, zaraz Państwu coś pokażę, momencik.
No nie. Jeszcze ładniejsze były.
No właśnie, chciałam to pokazać, ponieważ, a może od początku. Skąd te kanonie i w ogóle jak to się wzięło? To, co Państwu powiedziałam, w 1433 roku została powołana kapituła. Kościół został podniesiony do rangi kolegiaty. Więc musieli stworzyć miejsca, no, gdzie mogliby księża, kanonicy mieszkać, funkcjonować, no bo przecież to był taka administracja jakby kościelna, tak? Więc w 1433 roku, kiedy została podnoszona, kiedy kościół jest podnoszony do rangi kolegiaty, tutaj te place zostają wykupione z przeznaczeniem właśnie na budowę kamienic. I no i te kamienice sobie zaczęły powstawać. Pamiętajcie, że to jest ten wiek XV, XVI, no XVI, to jest wiek, czas no, renesansu, potem baroku. I specjalnie właśnie znalazłam Państwu takie zdjęcie też na Fotopolsce. To jest rysunek Konopackiego, Jana Konopackiego, kamienica w Łowiczu z 1559 roku. Kamienica, która rzeczywiście na początku należała do kościoła. Dużo się nie różni, <laughs> ale znalazłam też, bo teraz już nie pamiętam, to jest początek I wojny światowej. Budynek, który widzicie, to jest przykład takiej kamienicy patrycjuszowskiej, który został pobudowany około 1637 roku. Następnie kamienica była przypuszczalnie własnością z bardzo, bardzo dużą, naprawdę na 100% Tomasza Poncino, jednego z architektów, który też był zaangażowany między innymi w przebudowę katedry czy kościoła Ojców Pijarów.
Typowo taka renesansowa kamieniczka i tutaj zobaczcie, te attyki, takie elementy zachowały się. Tak sobie zawsze właśnie mówię, tak w kontekście tych kanoni, które tam było, jakby tak to wszystko było z tymi takimi pięknymi wolotami, tymi pilastrami z boku. Naprawdę to musiało ogrywać, musiało to być, funkcjonowało do 1941 roku, a to też nam będzie potrzebne w kontekście historii jeszcze jednego człowieczka, o której później. Getto, ludzie z getta łowickiego, którzy to byli nie tylko osoby z Łowicza, ale również osoby z Aleksandrowa, tutaj z kamienica potocznie zwana kamienicą Wegnerów, bo tutaj właściwie chyba najbardziej znanym, bo może i najbliżej nas jakby związanym był Jan Wegner, osoba niezwykle zasłużona dla Łowicza, który urodził się notabene 7 lipca w kontekście naszej daty z 1136 roku, ale w 1909 roku do 1996 roku, w 1996 roku zmarł i został pochowany w farbiarni i tutaj jakby tę farbiarnię Tytus Wegner, który też jakby był tej profesji, przejął tę kamienicę i rzeczywiście do lat 80. ta farbiarnia jeszcze miała naturalna. Jak byśmy sobie, zobaczymy sobie przecież.
Ej, w ogóle tak
Mamy trójkątny rynek z ratuszem, bo na środku był ratusz i tutaj przepływała rzeczka.
Ty chyba jak wychodziłaś, to był moment, gdzie Basia była z Darkiem.
Ta rzeczka, która oczywiście potem została wchłonięta, potem została zabudowana. Ona między innymi służyła jako no taki no ściek, ale taka też rzecz wykorzystywana przez browary, które tutaj były, tak, do czyszczenia, więc to jakby było, dlatego ten rynek trójkątny, on tutaj tym trójkątnym rynkiem jakby pozostał, jednym mówię z trzech po Bonn i Paryżu.
Ściek.
Jako ciekawostka, bo teraz odchodzimy od betonozy, natomiast w 2000, bo rewitalizacja rynku była przeprowadzona w latach 2006-2008, w 2007 roku,
5, 6. Szóste było uroczyste otwarcie.
czyli było 2004, sama kamienica pochodzi z
Tylko to, że tu był ten sklep, tutaj, tu mieszkali, a tu był ten sklep taki, bo on miał to jakieś tam...
XVII wieku, a jeszcze raz?
Metalowy sklep był taki.
Tak, to
Tak.
Tak, tak.
jego.
Tak.
Czyli
Walcer, dokładnie.
No.
Żelazny się mówi.
Żelazny.
Żelazny.
I podłogi czarne
Żelazny, tak.
Po Walcerze się, no.
i srebrne
Walcer.
I tak pachniały, no nie?
goździki tam takie.
Wszystko czarne w
W
Takie łebki goździków srebrne były.
spodnie.
XVII wieku, kamienica z XVII wieku, ona właśnie, czy XVII ona potem spłonęła, została odbudowana w XVIII wieku i właściwie w tej formie, która jest tym przepięknym ryzalitem i takim bocznym trylobitem. Tak naprawdę, no mówię, z bliska jest dla osób z zewnątrz, to też przypomnę, że jeśli chodzi o trasę, jeśli chodzi o Ochotniczą Straż Pożarną, jedna z najstarszych na ziemiach polskich, Straż Pożarna z 1879 Znaleziona przeze mnie.
Też ładna, tak.
Tak, 1799 roku ta wcześniejsza kamienica, ona też została właściwie zniszczona w 1777 roku i została odbudowana i ta forma właściwie została.
1799.
Też znalazłam, też na Fotopolsce znalazłam ciekawą zdjęcie tej kamienicy. Właściwie dużo się nie różni. Udało się przede wszystkim, my mówimy na tą kamienicę opowiemy. Pod numerem 22, pod numerem 20 i pod numerem 18. Pod numerem 22 obecnie kamienica, w której znajduje się hotel, w której znajduje się bank i wiele innych instytucji. Właściwie większość tych wszystkich kamienic, które tutaj są, one powstały na początku w pierwszej połowie XX, dobrze powiedziałam? Boże, teraz już mi się wieki pomyliły. W pierwszej połowie XIX wieku. Kamienica, która oczywiście była kamienicą prywatną, ona należała m.in. do rodziny Rosendornów. W 1930 roku przeznaczyli oni tę kamienicę dla Miejskiej Szkoły Handlowej, która powstała w 1900, która kontynuowała tradycję powstałej w 1906 roku Szkoły Handlowej. Do 1995 roku. Zresztą o tym też mówi tablica, która tam znajduje się na tym obiekcie. Od 1995 roku własność prywatna i no dziwię nie trzeba przedstawiać. To tylko dosłownie, ale no nie wypada, zaraz opowiem o tej kamienicy, a nie wspomnę o tym, no to tak trochę będzie. <laughs> W każdym razie, budynek ŁOK-u, obecnie ŁOK-u, bo to właściwie ta nazwa to jest już po zmianach ustrojowych w latach 90. Wcześniej to był Powiatowy Ośrodek Kultury, potem Miejski Ośrodek Kultury, który tutaj funkcjonował, a jeszcze wcześniej obwodu łowickiego sochaczewskiego, inżynier Jana Zapolskiego. Wcześniej te ziemie były własnością m.in. rodziny Gutowskich, rodziny Kapuścińskich czy rodziny członkami Rady Magistrackiej i no więc pełniły te ważne funkcje społeczne. W każdym razie to on, ten Henryk Aleksander, który potem był właścicielem po ojcu Gottfriedzie, właścicielem tej ziemi, namówił matkę do tego, żeby tutaj wybudowała salę jakby na kino, a potem też na takim, jeśli chodzi o magistrat. Samo kino kiedy zaczęło funkcjonować? Kino zaczęło funkcjonować, pierwsza występ teatralny to 1899, 30 grudnia. Kino się nazywało, teatr nosił nazwę EOS, który prawdopodobnie gdzieś tam czytałam, że został wymyślony przez Karola Rypiarską. No i potem w 2001 roku, no budynek niszczał, w 2001 roku Rada Miejska podjęła decyzję o tym, żeby ten budynek przeznaczyć już na cele znowu kulturalne. No i chyba Radni mieli rację, żeby to zrobić, bo jest miejsce. To jest też, i podam cenę. W 2021 roku to odnawialiśmy. Tylko elewacja z dachem, bez środka, bez niczego, tylko to bez żadnej centralnej, bez niczego. To jest, zaraz ile my mieliśmy? 460 tysięcy w tamtym roku. W 1940 roku został wzięty no, razem z rodziną do getta tutaj łowickiego. Następnie został przeniesiony do getta warszawskiego. I to zdjęcie jest robione około na przełomie marca i kwietnia.
Torem załatwiła.
Nie, ja prowadzę też, moim takim konikiem jest wieloreligijność w Łowiczu i oprócz, bo chcę zawsze mówię, że uważam, że różnorodność zawsze jest lepsza dla wszystkich. To znaczy na takiej zasadzie, że im więcej różnorodności, tym człowiek się po prostu jest bardziej bogatszy i wydaje mi się, że jest różnorodność najbardziej zawsze. Ale trzeba pamiętać o tym, że to były też również osoby, które nie były osobami, nie byli to katolicy, ale były osoby, które tutaj żyły, no wierzyły w innego Boga więc też jakby tworzyły to miasto. Bo ewangelickiego. Tutaj na dole była szkoła, tutaj mieszkał pastor, tutaj Łowicz był jakby, ja to zawsze mówię, takim centrum, natomiast w Kutnie, w Płocku były filiały, natomiast teraz jest odwrotnie. To Łowicz jest filiałem dla Kutna, bo dla Kutna chyba, tak. Czy Płocki, tak, bo to jest ten ksiądz, to on jakby trzy parafie w Łowiczu. Ten ksiądz Szymon, pastor Szymon. Więc, ale rzeczywiście ksiądz pastor Szymon tutaj przyszedł, on tutaj odnowił tą kaplicę i tutaj to nabożeństwa są. I jak prowadziłam któregoś razu właśnie ten kościół, ten szlak ewangelicki, czy wielowyznaniowy, to rzeczywiście sobie wchodziliśmy i pastor Szymon Czembor nam trochę o tym ewangelickim znajduje się za państwem. Dlaczego o niej mówię? I w kontekście Zawadzkich, ponieważ ci Zawadzki, Antoni Zawadzki był właśnie właścicielem tej kamienicy na początku. Tutaj też był browar, znaczy tutaj ta kamienica jest zbudowana w ogóle, więc ona został zamknięty i Reinkerowie przenieśli tutaj i jakby z tego browaru korzystali, tak? Tutaj z tego czerpali zyski. No między innymi żona Leona Gołębiewskiego, prezydenta miasta Łowicza, też właśnie pochodziła z rodziny Reinkernów, tutaj była właścicielką tej kamienicy. I jako ciekawostka w kontekście Starzyńskiego, tutaj w 1906 roku działała taka szkoła dla dziewcząt, która była prowadzona przez Jadwigę Starzyńską. Za tydzień jeszcze ostatni spacer, tym razem to będzie Jacek Rybus i Tajemnice Nowego Rynku, więc pewnie opowie o wszystkich kamieniczkach pani Elu, a jak nie opowie, no to trzeba go dopytać.
To samo.
W każdym razie mam nadzieję, że się podobało. No i co, zapraszam na kolejne i spacery, i inne uroczystości, które organizuje Koło Przewodników. Dziękuję.
Dziękujemy. Dziękujemy. Się brudzi.